Piękne wieńce, rozrywki dla młodszych i starszych oraz świetna atmosfera. Koła gospodyń wiejskich mogły pochwalić się swoją kuchnią, można było przyjrzeć się kuciu żelaza i lepieniu z gliny, wziąć udział w konkursie organizowanym przez KRUS oraz w rajdzie rowerowym, zwiedzać autobus firmy ARRIVA, a nawet zostać dawcą szpiku. Tak wyglądały dożynki w Ostrowite w gminie Suchy Dąb. Dla powiatu gdańskiego to ostatnia impreza tego typu w mijającym sezonie.
Ostatnie to są dożynki w naszym powiecie. Gmina Suchy Dąb zrobiła w dniu dzisiejszym w pięknej miejscowości Ostrowite. Myślę, że to jest dobry zwyczaj, że gminy robią w różnych miejscowościach dożynki. Można zobaczyć, jak sobie rolnicy radzą, jak ich gospodarstwa wyglądają.
Dożynki są wyjątkowe. Przede wszystkim rolnicy i ludzie z sołectwa. Naprawdę to jest bardzo wyjątkowe. No chyba dla mnie, dla ludzi, jak co roku widzę, bo już trzeci raz u mnie jest pokaz laserowy i to tak przyciąga troszeczkę tłumy i rzeczywiście w tych późnych godzinach nocnych jednak mówię, będzie u nas troszeczkę jeszcze więcej gości. A naprawdę wspaniale jest bardzo dużo ludzi na naszych dożynkach. I to mnie cieszy pewnie, mówię, ta pogoda też jakby pozwoliła, żeby się cieszyć.
Masa zabawy czekała na zebranych. Odbył się konkurs na najpiękniejszy wieniec, klauny zabawiały dzieci, wystąpił zespół Mitra i Gesek, zespoły dziecięce oraz reprezentantki kół gospodyń wiejskich.
Są dożynki, będzie świetnie, będzie głośno, będzie radośnie i przetańczymy razem całą noc.
Przygotowano również konkurs na najlepsze danie z kaszy, który był częścią zawodów sołectw.
Rafaello z kaszy jaglanej, panowie spróbują.
Myśmy przygotowały dzisiaj różnego rodzaju wędzonki z własnej roboty, kurczak panierowany, smalec, ogórki, takie co zawsze na stołach wiejskich jest.
Różne potrawy regionalne, między innymi chlebek pieczony, smalec, ogórki własnoręcznie kiszone, no i też mamy wyroby typu wędlina, wędzonki.
8 sołectw rywalizowało ze sobą w różnych zabawach, między innymi w przeciąganiu liny czy w quizie. Zwycięzcą i obrońcą tytułu okazało się sołectwo Steblewo.
Przeczuwaliśmy, że wygramy znowu kolejny rok. U nas jest bardzo dużo osób wysportowanych.
Oj, mieliśmy szczęście, myślę, że tak.
No, szczęście pomogło, ale przede wszystkim dużo sportu uprawiamy w naszej wiosce.
Jak bawili się zebrani na imprezie?
Pomalutku impreza się rozkręca i będzie pięknie.
Pogoda piękna, atmosfera również piękna. Po tej części modlitewnej widać, że mieszkańcy Ostrowite się tutaj bardzo szybko konsolidują w wspólnym świętowaniu i to chyba świadczy, że żniwa może nie były za łatwe, ale dziękczynienie jest godne.
Dożynki to nie tylko czas na świętowanie plonów, ale też okazja, żeby lepiej poznać swoich sąsiadów.
Mieszkańcy często to są mieszkańcy napływowi w danej miejscowości. Dożynki są takim momentem, że ludzie mogą się poznać, spotkać. Widzimy dzisiaj na przykład wielu nowych mieszkańców gminy Suchy Dąb, którzy specjalnie przyjechali tutaj w ramach integracji.
Zebrane tłumy bawiły się świetnie do późnych godzin. Gmina Suchy Dąb godnie zwieńczyła sezon dożynek w powiecie gdańskim.
Trzepiemy, słuchajcie, żeby się ubiła. Dobra, okulary spadają. <laughs> Shaky, shaky, shaky to się nazywa, moje drogie panie. Mocno, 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 bo wiecie, będziemy teraz sprawdzać, która śmietana będzie najlepiej ubita. Bicie, bicie, bicie. Można sobie sprawdzać. <laughs> Dobry doping, Jadzia, Jadzia, Jadzia! <laughs> Dobrze, ubijajcie i sprawdzajcie, co tam, nie?
Polecamy również zobaczyć Dożynki Gminy Pruszcz Gdański Wiślinka 2016 oraz Gmina Cedry Wielkie Dożynki Gminne 2016. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.